Ostatnio z tego miejsca mogłem dzielić się z wami moimi przemyśleniami dotyczącymi naszej współpracy z Bogiem, naszej, tego aspektu współpracy, którą nazywamy modlitwa. Mówiłem o tym, że kiedy modlimy się indywidualnie i modlimy się razem, zabiegamy o sprawy Bożego Królestwa i jesteśmy współpracownikami Bożymi i z Panem Jezusem uczestniczymy w budowaniu Kościoła. Tak naprawdę to On buduje Kościół, używając do tego swojego ciała. Alleluja. Dzisiaj y, powiem coś na temat tego, w pewnym sensie, jak nie należy współpracować z Bogiem, ale o tym za chwilę. Czy Bóg chce błogosławić nasze życie? Czy, czy może, amen, <laughs> czy możemy być przeklęci? Proszę nie odpowiadać. <laughs> Te pytania przewijają się przez niejedno nauczanie i z ich powodu czasem pojawia się zamieszanie po prostu. Pozwólmy, aby Słowo Boże wypowiedziało się w tej kwestii, bo zgodzimy się, że Słowo Boże to jest ostateczne słowo. Amen? Nie ma nic ponadto. Drugi Koryntian pięć siedemnaście i początek osiemnastego czytamy. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe, a wszystko to jest z Boga. I drugi Koryntian jeden dwadzieścia. Bo obietnice Boże, ile ich było, w Nim, to znaczy w Chrystusie, znalazły swoje tak, czyli swoje wypełnienie. Bóg w swojej łasce uczynił nas nowymi stworzeniami i swoimi dziećmi. Dał nam nowe serce i całkowicie zmienił naszą tożsamość i pochodzenie duchowe. Stąd y, jakiekolwiek duchowe naleciałości z przeszłości nie dotyczą, bo kiedy patrzymy wstecz, widzimy, że pochodzimy od Boga. Tak jest napisane. Możemy korzystać też ze wszystkich obietnic, które Bóg mówi do nas przez swoje słowo. Popatrzmy na jedną z takich obietnic. Pierwsza Mojżeszowa dwanaście, dwa i trzy. A uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię Twoje, tak, że staniesz się błogosławieństwem i będę błogosławił błogosławiącym Tobie. Piękne słowa. Można by powiedzieć, że to była specyficzna, bardzo specyficzna obietnica dana tylko Abrahamowi i związana z Bożymi planami dla jego życia.
To prawda, ale to błogosławieństwo dotyczy też w pewien niesamowity sposób nas. Zyskaliśmy usprawiedliwienie z łaski przez wiarę. Galacjan trzy dziewięć. Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem. Rzymian cztery trzy. Bo co mówi Pismo? Uwierzył Abraham Bogu i poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. Tak więc dostępujemy usprawiedliwienia przez wiarę, a co za tym idzie, mamy pokój z Bogiem. Rzymian pięć jeden. Usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Słowo Boże poucza też nas o tym, że tak naprawdę Bóg powiedział na nasz temat każdą dobrą rzecz, jaką tylko można powiedzieć i że mamy wszystkie błogosławieństwa, które On ma dla nas w niebie. Efezjan jeden trzy. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który ubłogosławił nas w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. Cudowne słowa. Alleluja. Rzymian pięć siedemnaście. Ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru usprawiedliwienia, królować będą w życiu przez jednego, Jezusa Chrystusa. Niesamowite. Skoro jesteśmy usprawiedliwieni i Bóg dał nam wszystkie błogosławieństwa, jakie tylko są w niebie, to dlaczego w naszym życiu widzimy czasem coś wręcz przeciwnego? Dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Powody tego mogą być różne. Może to być na przykład zły wybór, który dokonamy, albo nieprzebaczenie w naszym sercu, które pielęgnujemy i którego nie chcemy się pozbyć. Może to wynikać z ataków diabelskich na nasze życie, albo z niewiedzy o tym, że te błogosławieństwa i królowanie z Chrystusem są dla nas dostępne już dziś. Jest jeszcze jeden powód i o tym chciałbym dzisiaj chwilę powiedzieć. Tym powodem jest niewłaściwe robienie właściwych rzeczy. Powiem to jeszcze raz. Niewłaściwe robienie właściwych rzeczy. Już wyjaśniam. Możemy robić dobre uczynki tylko po to, aby przypodobać się Bogu i zaskarbić sobie Jego przychylność. I to sprowadza przekleństwo na nasze życie. My, chrześcijanie ewangelicznie wierzący, jesteśmy dumni z tego, że wyrwaliśmy się z tego całego uczynkowania, z tej, z tej całej, że dobrze czynimy po to, żeby coś zyskać.
Ale często jest tak, że robimy sobie swoje zakony, swoje jakieś tam jarzma wkładamy na siebie albo czasem jedni na drugich. Bywa tak, że myślimy na przykład, muszę częściej czytać Biblię, bo Bóg się na mnie pogniewa. Albo muszę przyjmować pewne określone pozycje w trakcie modlitwy i w jeden sposób uwielbiać Boga, bo inaczej mu się to nie spodoba. Albo muszę święcić określony dzień, bo inaczej Bóg będzie ze mnie niezadowolony. Albo muszę pościć, żeby uzyskać Bożą odpowiedź, bo inaczej Bóg nie będzie przychylny. I tak dalej. Wiele z tych uczynków są dobre i należy je robić, ale z właściwych motywacji. Jeśli zaś chcemy w ten sposób targować się z Bogiem, to wchodzimy w system zasług, a to sprowadza się do uczynków zakonu. To zaś przynosi przekleństwo do naszego życia. Galacjan trzy, dziesięć, jedenaście. Bo wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem. Napisano bowiem, przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu. A że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony, to rzecz oczywista, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Czy to znaczy, że mamy zaniechać dobrych uczynków? Absolutnie nie. Mamy je czynić, ale z właściwych motywacji. Kiedyś za przestrzeganie zakonu człowiek miał być błogosławiony, a za nieprzestrzeganie przeklęty. Piąta Mojżeszowa dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć mówi: przeklęty każdy, kto nie dochowa słów tego zakonu. Widzimy wyraźnie, że za niedochowanie zakonu, tych wszystkich przykazań, które miano wykonywać, na życie człowieka spadało przekleństwo. A jak ta sprawa wygląda dziś? Galacjan trzy trzynaście. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem. Rzymian dziesięć cztery. Albowiem końcem zakonu jest Chrystus, aby był usprawiedliwiony każdy, kto wierzy. Pierwszy Koryntian sześć jedenaście. Aleście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni. Drugi Koryntian pięć dwadzieścia jeden. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Efezjan dwa osiem dziewięć. Bardzo znany fragmencik. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę. I to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. No to co w końcu z tymi uczynkami?
Drugi Koryntian trzy, cztery, sześć. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu, nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami, z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Efezjan dwa dziesięć. Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie, do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Niesamowite. Czyli jakby biorąc to wszystko pod uwagę, mamy każde możliwe błogosławieństwo, jakie Bóg ma w niebie i możemy królować wraz z Chrystusem w naszym życiu. Jesteśmy usprawiedliwieni i mamy pokój z Bogiem. Zostaliśmy obmyci i uświęceni i nie ma dla nas potępienia, bo jesteśmy w Chrystusie. Rzymian osiem jeden. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Pomimo tego widzimy w naszym życiu rzeczy, złe rzeczy, które można by nazwać przekleństwem. Może to wynikać z tego, że chowamy urazę, poczucie krzywdy i nieprzebaczenie w sercu, albo dokonaliśmy złych wyborów, narażając się tym samym na ataki nieprzyjaciela. Może to nie zależeć od nas. Czasem wynika to jednak z naszej postawy. Przynosimy Bogu nasze uczynki, domagając się w zamian dobrego traktowania. Wypadamy wtedy z łaski, dzięki której mamy wszystko od Boga, choć nie zasłużyliśmy. A próbując zasłużyć, ściągamy na siebie przekleństwo za nieprzestrzeganie zakonu, ponieważ nie jesteśmy w stanie go wypełnić dokładnie w stu procentach. Jeśli chcemy podobać się Bogu i zyskać Jego przychylność przez nasze czytanie Biblii, częste modlitwy, pomaganie innym czy właściwe uwielbienie, czyli przez nasze uczynki, to musimy wypełnić cały zakon, aby się Bogu w taki sposób podobać. Wiemy, że jest to niemożliwe. Bóg jednak, i to jest wspaniałe, dał nam nowe przymierze i wszelkie obietnice i błogosławieństwo, które należały się Panu Jezusowi, choć my na to nie zasłużyliśmy. I to jest łaska Boża i przychylność względem nas. Swojego Syna zaś Bóg uczynił na krzyżu przekleństwem, choć to należało się nam. Uczynił grzechem, choć to należało się nam. I my nie musimy tego doświadczać. Dzięki temu mamy Bożą, niezasłużoną przychylność, życie wieczne i Bożą miłość. Bóg stworzył nas nowymi i dał swego ducha do naszych wnętrz. Teraz, będąc prowadzeni przez Ducha Świętego, mamy czynić dobre uczynki.
Nie aby przypodobać się Bogu. Bóg stworzył nas do dobrych uczynków, abyśmy powodowani miłością Bożą czynili te uczynki, dając się tym, w tym wszystkim prowadzić Duchowi Bożemu, który jest nam dany. Rzymian pięć pięć. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dany. Amen.